Kochani, pragnę ponownie Was serdecznie powitać. Pozwólcie, że skreślę kilka moich myśli, które w moim sercu jakoś współbrzmią. Pragnę z nimi się dzisiaj z Wami podzielić. Tak niedawno jeszcze byliśmy tak pewni siebie, pewni tego, co robimy. Tak pewnie stąpaliśmy po drogach i ścieżkach naszego życia, wpatrzeni w swoje ludzkie, słuszne plany, zapatrzeni w wielkie osiągnięcia cywilizacji, techniki, rzeczywistości wirtualnej, a nawet zaawansowanej pracy nad sztuczną inteligencją i inżynierią genetyczną. Marzy nam się podbój kosmosu i eksploracja Marsa. Jesteśmy ludźmi wielkich wyzwań i dumni. Jest coś w nas z Bożej wielkości. Stworzeni przecież jesteśmy na obraz i podobieństwo Boga. Sięgamy gwiazd i nieba. Ale czy nie nadużywamy naszej ludzkiej wielkości? Nie możemy bowiem zapomnieć, że jesteśmy skażeni grzechem pierworodnym i zdolni do największych okrucieństw. Wystarczy tylko prześledzić naszą ludzką historię. Kochani, potrzeba nam w tych dniach więcej pokory. Teraz w dobie pandemii już nie jesteśmy tak pewni siebie, już tak pewnie nie stąpamy, stajemy się coraz bardziej bezradni i to nas przeraża. Bezradność jest trudna do przyjęcia przez człowieka pewnego siebie i pewnego swoich możliwości. Drażni go to, że nie może nad czymś zapanować i musi wejść w postawę oczekiwania. Niepokoi go stan bezradności i chciałby jak najszybciej wyzwolić się z tej niedogodnej dla niego sytuacji i ludzkiej niemocy. Chciałby już usłyszeć, że jest lek, jest szczepionka na koronawirusa i uspokoić siebie. Żyjemy w pośpiechu.
I dlatego nie potrafimy oczekiwać. Można byłoby powiedzieć, że to specyficzna dysfunkcja współczesnego człowieka, choroba cywilizacyjna. Nie potrafimy oczekiwać. Wszystko musimy mieć natychmiast. Oczekiwanie to często dla nas pojęcie obce i nieproste do realizacji. Tęskni się nam za życiem człowieka samowystarczalnego, dlatego bezradność jest jednym z najtrudniejszych doświadczeń w sytuacji zagrożenia i chciałby człowiek jak najszybciej wykluczyć ją ze swojej przestrzeni. Może być nawet trudniejsza niż samo zagrożenie, które je aktywuje. Co jest groźniejsze? Wirus? Czy tak trudna do przyjęcia nasza bezradność? Bezradność bowiem może otworzyć drogę do lęku albo do nadziei. Byłeś kiedyś przy łożu cierpienia osoby ci bliskiej i robiłeś wszystko to, co po ludzku jest możliwe, aby jej pomóc. Musiałeś czuć się bezradny. Moglibyśmy powiedzieć, że jesteśmy obecnie w czasie pandemii ludzkiej bezradności. I wszyscy tego doświadczamy. Kochani, chciałbym wraz z wami postawić sobie pytanie, wydaje mi się, że dość ważne w obecnym czasie. Jak sobie poradzić z własną bezradnością w tym czasie powszechnego zagrożenia? Kochani, <clears throat> chciałem wam przedstawić dla mnie bardzo ważną osobę, która towarzyszy nam już od pewnego czasu na naszych spotkaniach. To obok mnie znajdująca się ikona Matki Bożej Czułej. To obraz, który niedawno odkryłem i stał się dla mnie bardzo bliski i inspirujący moje życie duchowe. Gdy patrzymy na Maryję, możemy zauważyć, jak ona jest pełna pokoju. Nie ma w niej zamętu świata, któremu my ulegamy. Ona kieruje się wiarą i bezgranicznym zaufaniem. Pośpiech nie udziela się jej sercu, jest wolna.
Udaje się z Józefem do Betlejem, jest spokojna i nic nie potrafi wprowadzić do jej życia niepokoju i lęku. Ludzkie obawy o to, co się wydarzy, muszą do niej docierać, bo jest człowiekiem, ale nie są w stanie wyrwać nadziei z jej niepokalanego i ufnego serca. Potem wędruje do Egiptu, aby schronić się przed Herodem. Nie popada w żaden sposób w panikę, lecz wypełnia wszystko to, co do niej należy. Bóg chroni Józefa, ją i jej potomstwo. Bóg jednak może w jakiś sposób ją doświadczyć. Bóg jednak nie może jej chronić w taki sposób, aby Maryja miała żyć wygodnie, przesadnie po ludzku, bezpiecznie i pewnie. Ma doświadczyć ludzkiego losu, zagrożeń i niełatwych wyzwań. Jej wędrówka wiary, którą przechodzi z bezradnym dzieckiem na ramionach, jest w pełni otwarta na Boga. Nie zachowuje się jak pyszny, pewny i wyniosły siebie człowiek. Jest bezradna, tak jak my teraz. Ale w tej bezradności jest zdana na Boga. I to ją czyni mocną, zdolną przejść każdą próbę. Widzi ludzką bezradność na weselu w Kanie Galilejskiej. Nic bardziej kompromitującego dla młodej pary i gospodarzy wesela, gdy w tamtym środowisku i klimacie zabraknie wina. Dostrzega bezradność i przerażenie. Zwraca się wówczas do Jezusa, mówiąc: nie mają wina. Jest bezradna wreszcie pod krzyżem, gdy oddaje życie w akcie ekspiacji jej syn. Ta bezradność w niczym jej nie uwłacza Matce Bożej i nie umniejsza jej wielkości wiary. Wiara to nie jest pyszna pewność siebie, ale pokorna ufność zrodzona w bezradnym po ludzku sercu. Umiłowany uczeń święty Jan też pod krzyżem jest bezradny. Nie wie, co ma czynić, jak pomóc umierającemu Jezusowi na krzyżu. Jak poradzić sobie wreszcie z tym, co się dzieje w jego duszy. Kochani, <clears throat> przypomina mi się rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty i zima stulecia. Byłem wówczas w klasie maturalnej, moi bracia, młodszy Tadeusz i Janusz. Byliśmy wtedy razem z naszą mamą Martą.
Byliśmy bardzo przerażeni. Mrozy sięgające powyżej czterdziestu stopni na minusie, bardzo duże opady śniegu, obfite, tak duże, że gdy czołg po miesiącu udrążył później drogę lokalną, nie było widać przejeżdżającego autobusu. Mieszkaliśmy wtedy w domu jednorodzinnym w odległości dwudziestu metrów od niedużego lasu. Byliśmy przerażeni i bezradni. Nie mieliśmy już węgla do pieca, który ogrzewał cały dom, i mieliśmy tylko niewielką ilość miału węglowego. Z braćmi, zrobiwszy taką specjalną kulkę z drzewa, długą na kilka metrów, zakończoną takim specjalnym hakiem, chodziliśmy codziennie do lasu i ściągaliśmy suche gałęzie z sosen. Przynosiliśmy je na podwórko, aby je przygotować na opał. Mieszaliśmy drzewo z miałem, wcześniej go skrapiając śniegiem, ponieważ lepiej się spalało. Nie było prądu. W sklepie brakowało produktów, nie było dostaw. Wodę przynosiliśmy od cioci, naszych sąsiadów. Najważniejszą jednak rzeczą w domu było utrzymanie ognia w piecu, aby nie zgasł i nie zamarzła woda w kaloryferach i aby utrzymać ciepło. Z braćmi mieliśmy specjalne nocne dyżury, doglądając pieca. Wieczorami z mamą wspólnie modliliśmy się i dużo ze sobą rozmawialiśmy. Naprawdę byliśmy bezradni i sami, ale zdani na Bożą opatrzność i ludzką życzliwość. Mama praktycznie z niczego robiła coś do jedzenia. Ludzie dzielili się tym, co mieli. To najpiękniejsze chwile, kochani, jakie pamiętam z mojego życia. Matka Boża czuwała nad nami jak zawsze. Nasza mama mówiła, że Matka Boża nie pozwoli nam zginąć z głodu. Kochani, w tych trudnych dla nas chwilach bądźmy razem przy Matce Bożej. Strzeżmy tego pieca miłości rozpalonego w naszych domach. Nie można dopuścić, aby wygłas, wygasła miłość i modlitwa w naszych rodzinach. Czuwajmy, aby nie ustała nasza nadzieja i ogień życzliwości między nami. Bezradność, pamiętaj, nie jest naszym wrogiem, ale, sprzemierze, ale sprzyja nam w walce z naszą pychą. Doświadczenie bezradności jest konieczne, aby nasza wiara stała się ufna i pełna Bożej, a nie tylko ludzkiej nadziei.
Serdecznie Was jeszcze raz pozdrawiam. Niech Bóg czuwa nad waszymi domami i niech ogień miłości nie zagaśnie w waszych sercach. Zostańcie z Bogiem pełni nadziei.